Serdecznie, z tej strony DomoDominik 2012 i witam was w kolejnym odcinku drugiego sezonu kariery Olympique Marsylia. No i dzisiaj zaczniemy już sobie w końcu rozgrywki ligowe. I to z grubej rury zaczniemy sobie te rozgrywki ligowe, no bo pierwsze nasze spotkanie to mecz z LOSC Lille u siebie i jest to drużyna, która w zeszłym sezonie do końca walczyła z nami o pozycję w top 3 ligowym, więc to będzie na pewno ważny mecz, a potem przyjdzie czas na rewanż z Young Boys Berno, mecz, który oczywiście w pierwszy wygraliśmy 2-1, ale to nie było pewne zwycięstwo i tutaj jeszcze wszystko może się w tym rewanżu wydarzyć, tym bardziej, że gramy w Szwajcarii, więc naprawdę trzeba będzie być bardzo uważnym. Potem mecz wyjazdowy, ligowy już z FC Metz, następnie u siebie zmierzymy się z Girondins de Bordeaux i na wyjeździe zagramy z Troyes. Więc ciekawie się ten miesiąc zapowiada, trochę ważnych spotkań będzie. No a właśnie takie pierwsze czeka nas już za 2 dni z LOSC Lille, tutaj bez treningów pomiędzy meczami z Bernem i Lille, tymi dwoma, które są w odstępie 2 dni, no bo po prostu potrzebujemy optymalnego składu i na jedno, i na drugie spotkanie. Mamy ofertę transferową za Luisa Enrique i oni nam chcą dać Christiana Kabasele, czyli chyba zauważyli, że Kabasele jest na naszej liście życzeń i chcą nam go dać w wymianie za Enrique, natomiast mnie taka wymiana nie interesuje kompletnie, no bo ten Kabasele jest na tej liście życzeń, owszem, ale no jest tam tylko dlatego, żeby tam być tak naprawdę. W ogóle widzę, że z tego co słyszę nie mam wyciszonej gry w tle, więc już to szybko, szybko sobie robimy. Nie tutaj, tutaj, szybko to ściszamy i okej. No bo chcę ściągnąć jeszcze oczywiście stopera, natomiast raczej nie będzie to akurat Kabasele. Grealish w ogóle w Juventusie, ciekawy transfer bardzo, piłkarza Aston Villa. W ogóle tutaj parę ciekawych ruchów, więc tak, ja bym się zainteresował chyba tym stoperem, no bo to jest tak naprawdę jedyna pozycja, jaką teraz musimy wzmocnić tak koniecznie, że teraz i chcemy to zrobić, więc w tą stronę też pójdziemy. Nie wydaje mi się, żeby jeszcze ktoś był skautowany, zresztą zobaczymy sobie szybko. A, 2 dni jeszcze, okej, dobra, za 2 dni się tym przejmiemy, bo jeszcze paru zawodników ma te 2 dni do raportu końcowego, więc wtedy się temu dokładnie przyjrzymy. A teraz przyjrzymy się naszemu spotkaniu ligowemu zaraz. Wcześniej oferta jeszcze za Ganegeja. Oferta z AS Monaco, no do naszego rywala to go nie będziemy sprzedawać, bo nie mamy żadnego interesu w tym, żeby wzmacniać klub z księstwa. A mecz z LOSC Lille, no zapowiada się naprawdę interesująco. Jeśli chodzi o naszą jedenastkę, to tak w bramce oczywiście Maximiano, Luis Maximiano, na prawej obronie Fabien Centonze, w środku zagra Felipe z Bartrą, taki duet.
Ja wiem, że jest jeszcze Albiol, ale Albiola zostawimy sobie na ten mecz rewanżowy z Bernem po prostu, bo chcę tych dwóch mieć tutaj optymalnym jakby zestawieniu naszym. Amavi na lewej obronie, przed nim zagra Kamara, dalej Rongier, przed Rongierem Ramsey, na bokach Towę z Muniainem, no i Milik z przodu, kapitanem tej jedenastki oczywiście będzie Aaron Ramsey, a nie Iker Muniain, który dopiero co do naszej drużyny przyszedł. Na ławce rezerwowych znajdzie się Luis Enrique może? Tak, znajdzie się Luis Enrique. Zostaje Gulam i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to się wszystko by zgadzało, więc przechodzimy już do tego spotkania. Zapraszam was na pierwsze spotkanie ligowe w tym sezonie. Ciekawe jak zaczniemy, bo to jest mecz, który może dać sygnał naszym rywalom typu PSG, właśnie LOSC Lille czy Lyon, o co my chcemy walczyć w tym sezonie. Czy jest na nas presja, żeby zrobić awans do Ligi Mistrzów? No, jestem dość pewny, że my jesteśmy wystarczająco dobrzy, bo my mamy naprawdę dużo lepszy skład niż mieliśmy na początku poprzedniego sezonu. Dlaczego tkwię z Rongierem, który jest w słabej formie? On jest dla nas wielkim zawodnikiem tutaj dla Marsylii, jest dla nas naprawdę bardzo ważnym zawodnikiem. I jaki jest nasz humor po tym ostatnim meczu? Zawsze szanujemy rywali, tutaj nie ma co popadać w jakąś zbytnią pewność siebie. Myślę, że trzeba tutaj zaznaczyć, że zawsze rywali szanujemy, tym bardziej takich jak LOSC Lille, bo ja ich naprawdę szanuję i ja wiem, że oni są nam w stanie dużo krzywdy zrobić, więc mam nadzieję, że chłopaki też o tym wiedzą i że pokażą, że na to sobie nie chcą pozwolić. Na Orange Velodrome podejmujemy LOSC Lille i kończy się to remisem 1-1, więc nie jest najgorzej generalnie. Do nas bramkę Towę w 9 minucie, potem Albiol zmienił Felipe, Gay zmienił Kamarę, Gulam zmienił Bartrę. No i niestety w 77 minucie straciliśmy gola na 1-1, tak więc nie udaje się wygrać tego pierwszego spotkania, ale najważniejsze jest to, żeby nie zaliczyć falstartu, czyli ten remis z takim zespołem jak Lille jest, myślę, jak najbardziej do przyjęcia w tej pierwszej kolejce. Tym bardziej, że nam tutaj dochodzą jeszcze te spotkania właśnie z Young Boys Berno, które trochę nas osłabiają pod względem gdzieś fizycznym. Jest Martin Hinteregger, on wygląda całkiem ciekawie, tutaj nie ma co ukrywać. Artis Elustondo, on też na naszą listę życzeń trafi, potem będziemy z tych paru zawodników sobie wybierać. Gagnon Joris Gnagnon, nie wiem, ciekawy piłkarz w każdym razie, 24 lata, 77, Francuz przede wszystkim. Tak samo fajnym piłkarzem jest Noyen Perez. On jest jeszcze fajniejszym nawet piłkarzem, bym powiedział, którego w ogóle byłoby super ściągnąć. Sergi Gomez to jest LOSC Lille, więc tutaj raczej nie ma co w to iść. No i mamy ofertę transferową za Luisa Enrique z Fiorentiny, ale ja Luisa Enrique na razie nie chcę nigdzie puszczać w tym sezonie. W tym sezonie chcę, żeby Brazylijczyk był jeszcze w naszej drużynie i żeby nam tutaj pomagał walczyć w lidze i w pucharach o punkty. Przejdziemy do listy życzeń sobie naszej.
I do zawodników, których można ściągnąć. No i ja bym tutaj szedł zdecydowanie w kierunku tego Pereza, który jest w Atletico Madryt. 21 lat, 21 lat, 22 miliony euro wartości i naprawdę już teraz niezły overall, więc ja bym był z tego mega zadowolony, gdyby on do nas mógł przyjść. Tak więc składamy ofertę kupna Atletico Madryt. To nie jest dużo pieniędzy za niego, a to jest zawodnik z naprawdę dużym potencjałem, który zapewne w Atletico jeszcze na pierwszy skład liczyć nie może. U nas na pierwszy skład też liczyć by nie mógł, ale mógłby liczyć na regularną grę mimo wszystko, a to myślę, że powinno być dla niego w tym wieku dość ważne. 22 miliony, są 23 200 i 9%. Ja się na to jestem w stanie zgodzić, to nie jest jakaś wygórowana specjalnie oferta transferowa i przechodzimy już teraz do negocjacji z samym Argentyńczykiem. Jest to tym bardziej fajne, że Argentyńczyków w Marsylii było dość sporo, chociażby Lucas Ocampos w ostatnich latach, więc to jakby jest też kierunek już obadany, może się polecić paru kolegów, jak to tutaj jest. Zgadza się na rolę zmiennika, więc to jest dość wartościowa informacja. Na 4 lata ja bym go chciał. On się na to zgadza, więc widać, że chce do nas przyjść i tutaj nie ma absolutnie żadnych oporów przed zmienieniem Atletico właśnie na nas. Spróbujemy mu zaoferować 30 tysięcy, tak samo jak ma w Atletico, i dać mu do tego stówę premii. Zobaczymy, co na to no i on odpowie. On się na to zgadza, tak więc mamy argentyńskiego młodego środkowego obrońcę w naszej drużynie. I to naprawdę może być zdecydowanie wartość dodana na przyszłość, szczególnie do naszej drużyny. Na początek trzeba mu na pewno ustalić trening. Neyen Perez numer 3 sobie ubrał. Jest to dla niego, myślę, odpowiedni numer, nie ma tutaj co z tego zmieniać. No i jak to wygląda w kwestii treningów? Możemy mu dać co chcemy generalnie, więc ja bym mu dał za obrońcę grającego piłką, żeby trochę w tym aspekcie się podszkolił, bo to u niego nie wygląda zbyt dobrze, a zawsze dobrze mieć piłkarzy rozgrywających piłkę od tyłu, umiejących to robić. No a my już przechodzimy sobie dalej do meczu z Young Boys Berno, który już 10 sierpnia na nas czeka. Wcześniej oferta z Walencji za Thauvina, ale tak jak odrzuciłem ofertę Chelsea Londyn, tak samo odrzucam ofertę Walencji, no bo Thauvin to nie jest piłkarz, którego ja chcę sprzedawać, ja tutaj nie chcę robić rewolucji w tym składzie. W tym sezonie my po prostu chcieliśmy ten skład wzmocnić w tym okienku, ale w sensie uzupełnienia go, a nie w sensie robienia rewolucji. No bo piłkarzy takich rewolucyjnych to ściągaliśmy w poprzednim sezonie właśnie, ściągając chociażby... No to jest ciekawa oferta swoją drogą, Papa Gay.
Chodzi ci po głowie powrót do Spotify Premium?
Oferta za Papę Geja z SL Benfiki.
To świetny pomysł. Pomyśl o nieograniczonym pomijaniu, słuchaniu bez reklam i odtwarzaniu w trybie offline.
No i ja nie wiem, czy my jej nie rozważymy, bo u nas Papa nie jest pierwszym wyborem. Naszym pierwszym wyborem jest oczywiście Kamara.
No i co?
No i Kamary bym nie chciał sprzedawać, ale takiego Geja można puścić, no bo Benfica to jest realny kierunek, tylko spróbujemy z nimi porozmawiać.
Przejście do premium to jedyny rozsądne wyjście. Dowolnych utworów, gdziekolwiek jesteś, o każdej porze i bez limitów.
Ja bym chciał 30 milionów, za mniej niż 30 go nie sprzedam, bo to nie jest piłkarz, którego ja gdzieś szukam, żeby aktywnie sprzedać, natomiast jest to piłkarz, którego sprzedać jak najbardziej mogę i tutaj nie będę miał oporów, ale jeśli dadzą oni odpowiednią kwotę, więc 30 milionów euro, 10 więcej niż jest on wart, to jest moja cena za niego i taniej go na pewno nie puścimy, tak więc tutaj Jorge Jesus może sobie odpuścić to odpuszczanie, obniżanie cen, ale on też nie chce dać za dużo.
Gotowi na premium? Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej. Pula pominięć wyczerpana? Dzięki premium możesz do woli pomijać utwory, których nie chcesz słuchać, także na urządzeniach mobilnych. Podczas kolejnych poszukiwań kawałka idealnego nie napotkasz już bariery dozwolonej liczby pominięć. Powróć do świata premium i przejmij pełną kontrolę nad odtwarzaniem.
No jak nie da tych 30, to po prostu się pokłócimy, pożegnamy i tyle.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Tak jak mówię, no nie będę aktywnie tutaj szukał opcji sprzedaży Papy Geja, ale nie odmówię rozmowy. Natomiast pan Jorge Jesus takiej sensownej rozmowy odmawia, bo on tak na dobrą sprawę to poszedł o 1,5 miliona do góry i to wszystko, tak więc no w taki sposób się nie dogadamy niestety. Mamy informację, że pojawiło się zainteresowanie Diego Carlosem, ale to jakoś nie jest dla nas specjalnie bolesna informacja, no bo my już pozycję stopera mamy obsadzoną, a teraz czas na ten mecz z Young Boys i to jest bardzo ważny mecz do bramki Mandanda oczywiście. W obronie za Albiola pojawi się, znaczy za Bartre pojawi się Albiol i w miejsce Felipe Perez, taki nowy duet naszych obrońców. Na lewej obronie oczywiście Gulam, przed nim Gay, dalej zostaje Rongier. A właściwie nie, zamiast Rongiera wskoczy sobie tutaj Lopez, zostanie Ramsey natomiast na dziesiątce. No i z przodu zagra Luis Enrique, Milik oraz Muniain, tak bym ja to widział. Na ławce pojawi się Ake, więc prawdopodobnie wejdzie sobie z ławki rezerwowych ten zawodnik. I oprócz tego nasz skład wygląda, myślę, dobrze, tak jakbym ja to widział. Więc tak podchodzimy kapitanem oczywiście Steve Mandanda, jeśli występuje w podstawowej jedenastce. No i debiut Pereza, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Jak to wyjdzie ten debiut Argentyńczyka na naszym środkowym obrońcy, ale wcześniej czas na konferencję prasową. To jest dla nas mega ważny mecz, którego nie można zawalić, więc mam nadzieję, że chłopaki staną na wysokości zadania. Czy Perez może zastąpić Alvaro? Definitywnie może. Może być dużo lepszym od Hiszpana. Ludzie mówią, że jesteśmy teraz mocniejszym zespołem w tym dwumeczu. No dobrze mówią, ale musimy być i tak na naszym najlepszym, musimy zagrać najlepiej jak potrafimy w tym meczu ze Szwajcarami, nie możemy im absolutnie odpuścić. No i czy możemy utrzymać naszą przewagę? No oczywiście celujemy, żeby znowu wygrać, tak? No bo no nie podchodzimy do tego meczu na zasadzie takiej, że nie wiem, będziemy walczyć tylko o to, żeby nie stracić naszej przewagi z pierwszego meczu, tylko my ten mecz chcemy rzeczywiście wygrać. No ale zobaczymy i co z tego nam wyjdzie. Przechodzimy do symulacji tego spotkania.
I wygrywamy 2-1 znowu, tak więc to podejście się opłaciło. Arek Milik oraz Fazi Gulam z bramkami. Zmienił Bartra Albiola oraz Valentin Germain Arka Milika w tym spotkaniu. Tak więc dwa mecze z Young Boys wygrane po 2-1. No i teraz moje pytanie brzmi, czy to już jest faza grupowa, czy jeszcze kolejny dwumecz nas będzie czekał, bo w sumie nie zwróciłem uwagi, czy to była runda play-off, czy to była runda kwalifikacyjna, bo są dwie rundy ogólnie kwalifikacyjne do Ligi Mistrzów w tej FIFA, ale nie wiem, czy my w obu bierzemy udział. Tak jest, czyli jeszcze dwumecz z Fenerbahce przed nami. Plus jest taki, że mamy już zapewniony udział w Lidze Europy w tym momencie, no bo przeszliśmy Berno, tak więc już jesteśmy w rundzie bezpośredniej, w rundzie czwartej eliminacji, więc mamy ten pewny awans, ale będzie trzeba jeszcze się tutaj troszeczkę natrudzić, no bo Fenerbahce to już jest rywal z troszeczkę wyższej półki od Young Boys. Przed meczem z Metz oczywiście damy sobie trening, tutaj już nie będziemy tak oszczędzać zawodników, jak miało to miejsce przed tym spotkaniem z LOSC Lille. A ogólnie zakończymy sobie ten odcinek po meczu z Metz, no bo to i tak będą 3 spotkania w tym odcinku i zostaną nam 4, czyli dwumecz z Fenerbahce oraz Bordeaux i Troy na następny odcinek. Myślę, że to by było racjonalne, bo ten odcinek już troszeczkę trwa, nie chciałbym go też robić absolutnie tutaj za długiego. Zlecimy pierw rozmowy tutaj, bo jest oferta za Raul, ja ją oczywiście bym z chęcią przyjął, tylko tutaj trzeba zdjąć opcję wykupu i wtedy będzie wszystko pięknie. No i my przechodzimy sobie już do treningu przedmeczowego z FC Metz. Mecz z Metz, jeśli... <laughs> Fajnie brzmi w ogóle, mecz z Metz. Jeśli się nie mylę, gramy na wyjeździe. Zaraz to sobie zweryfikujemy. Mamy tutaj jakąś informację. A, okej, Raul, udało się dogadać to wypożyczenie, więc zgadzamy się na wypożyczenie Juresa Raul. No i nasz 18-latek, który w zeszłym sezonie dość fajnie się rozwinął na tych wypożyczeniach, na których był. Idzie na wypożyczenie teraz do Turcji i mam nadzieję, że dobrze mu tam pójdzie, że będzie się tam fajnie, fajnie dalej rozwijał. Metz zaczęło nieźle ten sezon, bo są na 7. pozycji, więc są przed nami. Nie wiem, czy oni czasami nie wygrali tego meczu, ale my oczywiście mamy zamiar tutaj z nimi wygrać, nie będziemy absolutnie brali tutaj jeńców. Wchodzi Richard, bo musi odpocząć chwilę Kentonze. Na środku obrony oczywiście Felipe z Bartrą, na lewej obronie Amavi, przed nimi Glenn Kamara, co nie jest Glenn Kamara. To jest Bubakar chyba, nie Kamara, ale dobra, nieważne. Rongier wskakuje oczywiście. Ramsey, zaraz zobaczymy, co z nim zrobimy. Na prawą stronę na pewno to Wę. Z przodu wystąpi Germain w tym spotkaniu. Na lewej stronie natomiast Ake. No i Ramsey w takim przypadku musi zostać, bo nie ma aż tyle miejsca. No chyba że wystawilibyśmy Milika.
Chyba tak zrobimy, że po prostu Germain zagra na dyszce, a na szpicy wyjdzie Arek Milik. I tak to zestawimy. W takim przypadku kapitanem tej drużyny niech będzie Florian Thauvin, tak ja bym to widział. No i mam nadzieję, że zaprezentujemy się z dobrej strony. Na ławce niech się pojawi Kentonze, bo dla niego jest ważny ten sharpness, żeby go łapał, żeby nie trzeba było zbyt często rotować naszym młodym, znaczy naszym prawym obrońcą etatowym. Na ławkę także wejdzie sobie Perez w miejsce Albiola. No i ja bym tak to widział. Mam nadzieję, że ta jedenastka da nam zwycięstwo z FC Metz. To jest i tak mocny skład, no bo Ake jest naszym dobrym zmiennikiem, tak samo Germain. Valère Germain nieraz pokazywał, że naprawdę jest w stanie nam dać sporo jakości, jeśli trzeba kogoś zastąpić. I mam nadzieję, że teraz będzie tak samo. No i tak jest, wygrywamy 1-0. Thauvin trochę zawiódł, widać, że ta opaska kapitańska mu troszeczkę ciąży, no bo nie trafił jedenastki w 69 minucie, ale na szczęście w ostatnich 5 minutach się spieliśmy i w 85 Valentin Rongier dał nam bramkę dającą zwycięstwo 1-0 z Metz. Oprócz tego za Germaina wszedł sobie Ramsey, za Muniaina, znaczy za Milika wszedł Muniain. Tak to wyglądało, jeśli chodzi o zmiany w tym meczu. No i bardzo to cieszy, bardzo to cieszy. My notujemy swoje pierwsze zwycięstwo w tym momencie ligowe w taki właśnie sposób. No i czeka nas już mecz ostatniej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, play-offu, w którym zmierzymy się z tureckim Fenerbahce. Tak jak już mówiłem, to będzie bez wątpienia cięższy dwumecz niż z Young Boys Berno. Powiem Germainowi, że dobrze się spisał na tej pozycji numer 10 i że będzie generalnie grał tam, gdzie go wystawię. No tak mu powiedziałem, no bo taka jest prawda, no <laughs> nie będę go oszukiwał, że po prostu to ja decyduję, gdzie on gra, no bo on jest naszym piłkarzem rezerwowym do uzupełnienia składu, gdzie aktualnie jest tego potrzeba. To nie jest zawodnik, który może gdzieś być ustabilizowany na jakiejś konkretnej pozycji, no bo nie ma takiego miejsca w naszym składzie. Mamy ofertę wypożyczenia za Ake. Jest to oferta z Aston Villa. Jest to oferta ciekawa i nie wiem, czy się na nią, czy jej ewentualnie bym nie rozważył. Na pewno pierw delegujemy, żeby to było po prostu bez opcji wykupu. No i jak nam odpowiedzą, że się dogadali, a zapewne to się stanie, no to wtedy zastanowimy się, co w tej kwestii robić. Też możecie napisać w komentarzach, czy tego Ake chcemy wypożyczać do Aston Villa i dać mu się tam trochę ograć, czy jednak mieć go u nas. No bo trzeba pamiętać, że mamy też Luisa Enrique i gdzieś jest nam trochę ciasno już na tych skrzydełkach w tym momencie. No ale to możecie napisać w komentarzach, jak uważacie. Ja wam za ten odcinek już bardzo dziękuję. W kolejnym, tak jak mówię, dwumecz z Fenerbahce, do tego Bordeaux w lidze, do tego Troy w lidze, więc naprawdę ciekawe rzeczy będą się działy. Zadecyduje się nasz udział właśnie w fazie grupowej Lidze Mistrzów, czy tam się znajdziemy, czy nie. Jeśli nie, no to na szczęście mamy już pewny awans do Ligi Europy, no bo przeszliśmy Szwajcarów w poprzedniej rundzie, ale oczywiście moim celem jest tutaj jak najbardziej dotarcie do tej fazy grupowej.
No i tak jak mówię, jeśli wam się podobało, zapraszam do subskrybowania kanału, do zostawienia dzwoneczka, do łapki w górę, do udostępnienia tego odcinka na grupę na Facebooku, także gdzie chociażby harmonogram, gdzie możecie sobie zobaczyć, kiedy jakie odcinki się pojawiają. No i zapraszam już jutro na odcinek z Widzewa Łódź na Polish League Patchu 2021 do FIFA 16. No i do zobaczenia, cześć!